Musi być poddanie, Filip!
Filip Wiszniewski na drodze wojownika po raz kolejny zwycięski w KSW. Patryk Surdyn. Patryku, jakie uczucia tobie przede wszystkim teraz towarzyszą? Czy to jest kamień z serca?
Czy kamień serca? Myślę, że aż bardzo tak nie, ale ogromna satysfakcja, że praca, którą włożyłem razem z moim zespołem, przełożyła się naprawdę, tak możemy powiedzieć, że w 100%, bo to, nad czym pracowałem, udało się zrealizować w walce. Pewien spokój, praca jakby czy stójkowa, czy parterowa, gdzieś tam dużo się działo, może za dużo, ale też to pokazało, że jakby były gorsze momenty, to jakby wynik był dowożony do końca i gdzie we wcześniejszych pojedynkach, powiedzmy nawet jak z Martinsem, tak, potrafiłem dwie rundy zdominować i wyniku nie dociągnąć do końca, a tutaj w trzeciej rundzie ja byłem dalej, byłem w tej walce, jakby ciągle czułem się dobrze, jakby i skupiałem się, wiedziałem, że każda runda jest kolejną nową rundą i ja muszę tutaj być ciągle skoncentrowany i jakby i realizować swój plan i nad tym pracowaliśmy w całym okresie przygotowań i to się udało zrealizować.
Szabat to jest zawodnik bardzo niewygodny, nieszablonowy. To, jak on w każdej chwili potrafi przetoczyć rywala, to jest na pewno trudne, żeby ustabilizować sobie na swoją korzyść ten pojedynek, czy żeby dobrze pozycję skontrolować. Co było w twojej opinii najtrudniejsze i czy to był dokładnie ten Szabat Erzanukajew, na którego ty się szykowałeś podczas kampu?
Czy kurczę, no jakby no Szabat jakby... Czy Szabat mnie nawet czymś mnie zaskoczył? Myślę, że nie. Jakby, kurczę, no trenuję naprawdę z dobrymi jakby sparring partnerami, jakby to że Szabat powiedzmy jest w jakiś sposób jakąś gwiazdą, tak, jakby tak się gdzieś tam w świecie, w mediach mówi, gdzieś też był, widać, że gdzieś organizacja KSW na niego stawiała, chciała go gdzieś budować, no ale kurczę, no ja jestem doświadczonym zawodnikiem tutaj i walczyłem naprawdę z mocnymi gośćmi jakby i no i jakby, kurczę, no Szabat potrzebuje zrobić dwa kroki w tył, żeby gdzieś znowu rozpędzić i gdzieś częściej walczyć, bardziej się gdzieś rozwijać, no. Wybrał jakby zawodnika, który naprawdę jest doświadczony, wiedział, czego chce, jakby i wyszedł, zrealizował swój plan i tyle.
Patryk, te walki ze Stasiakiem, z Wikłaczem, one były przegrane, ale ja mam takie wrażenie, że one też trochę cię odmieniły na plus. To był dla ciebie kubeł zimnej wody, lekcja, czy po prostu kolejne doświadczenie?
Myślę, że to na pewno jest doświadczenie, rozwój. Były dwie walki, powiedzmy, z mistrzem, tak, z Damianem Stasiakiem, który po walce ze mną gdzieś zmienił kategorię wagową. Później dwie walki wygrane, później bardzo dobra walka z Martinsem, gdzie ten wynik do końca nie dowiozłem tego wyniku do końca. Później chcieliśmy się gdzieś tam, powiedzmy, w miarę szybko gdzieś odbić, spróbować, ale walka z Kamilem Szkaradkiem gdzieś w ogóle na mnie poszła. Potrzebowaliśmy, powiedzmy, dłuższej przerwy, bo aż około 10 miesięcy mnie nie było. Potrzebowałem chwilę jakby Przerwy, żeby sobie trochę odpocząć, jakby w treningu byłem ciągle, ale przebudowanie i pewne zmiany, które gdzieś tam nastąpiły, czyli nawiązanie współpracy takiej z Dawidem Popłowskim, z psycholożką Zofią Szafernowską i jakby i dalej jakby szukanie takich szczególików, nad którymi pracowaliśmy i jakby naprawdę uważam, że pierwszy raz w klatce KSW byłem taki, jaki chciałem i to, nad czym pracowałem, zrealizowałem i uważam, że teraz naprawdę gdzieś buduję swoje mistrzostwo w swojej głowie i naprawdę czuję, że jestem już innym zawodnikiem niż w tych wszystkich innych walkach i teraz naprawdę zaczynam jakby nowe mistrzostwo w swojej głowie.
No, mistrzem Armia Fight Night też nie zostałeś z przypadku. To też ja przecierałem oczy ze zdumienia, widząc ten pojedynek z Kamilem Szkaradkiem. Uważam, że absolutnie nie pokazałeś tam wszystkich tych umiejętności, które zdecydowanie posiadasz. To też, co było tam kluczem, że po prostu to była zła forma, czułeś się źle tego dnia, czy po prostu Kamil był tak fenomenalnie przygotowany?
Nie chcę nic ujmować Kamilowi, Kamil był fenomenalny, tak możemy powiedzieć, jakby to, że ja będę mówił, że jakby moja forma była słaba, będzie to ujmować Kamilowi, jeżeli chodzi o jego występ, który był wtedy bardzo dobry, więc jakby po prostu Kamil był wtedy bardzo dobry, ja byłem słaby, to nie był mój dzień i tyle.
Czy to jest dla ciebie czas, w którym zdecydowanie możemy już spoglądać w przyszłość, zanim będziesz fetował, czy z trenerem Damianem, czy z innymi to zwycięstwo? Ja mówię tu konkretnie o kolejnych wyzwaniach, bo zaczyna się robić naprawdę arcyciekawie w waszej kategorii. Ostatnio Alphonse Rocher wygrał swój pojedynek we Francji z Bortoluzim. Islam Dżabraiłow też wrócił na zwycięską ścieżkę. Cały czas zdaje się w KSW jest Werelson Martins. Czy ty jesteś zainteresowany którymś konkretnym nazwiskiem?
Kurczę, jestem po walce, jakby nie, na razie nie myślę, naprawdę chcę się pocieszyć trochę tym zwycięstwem i tym okresem, który naprawdę był dla mnie bardzo trudny, bo 3 miesiące spędziłem w Octopusie, jeżdżąc jakby od siebie z Łomży do Octopusa. Naprawdę cały powiedzmy, dużo mnie to kosztowało pracy, poświęcenia, ale takiego fokusu i skoncentrowania, którego uważam, że aż tak do końca wcześniej nie miałem. Więc teraz chcę trochę odpocząć i będziemy sobie tutaj z Dawidem, z Damianem, z Arturem jakby analizować, jaka walka będzie dla nas dobra, żebyśmy po prostu gdzieś jakby obierali dobry kierunek jakby i jakby patrzyli na to, jakie walki dają nam rozwój i jakby podnoszą jakby naszą pozycję w rankingu i jakby taki walk będziemy chcieli.
Mhm. Jaką rolę dla ciebie w twoim całym życiu pełni trener Damian Zorczykowski? Czy to jest trener, mentor, przyjaciel? Jaki on na ciebie w ogóle wpływ wywiera?
Kurczę, z Damianem mam jakby możliwość współpracowania już z 5 lat. Jest naprawdę, jakby powiedzieć, no, takim przyjacielem, który gdzieś jest bardzo mocno otwarty, jakby też nie blokował mnie w żaden sposób, powiedzmy, nawet jakby jeżeli chodzi, ja powiedziałem, słuchaj Damian, jest potrzeba taka, że ja chyba potrzebuję trochę gdzieś wyjechać, trochę może z Dawidem uda nam się nawiązać współpracę, zobaczmy, połączmy to, a Damian mówi, Patryk, dawaj, to jest bardzo dobry pomysł, nie jakby w żaden sposób nawet nie powiedział, on chce dla mnie dobrze, ja widzę tę energię, jaką wsadza, jaką ogromną chęć pomocy niesie, że wie, że co dla jego zawodników jest dobre i widzi, jakby nie, jakby się czy nie obraży, że nie wiem, zawodnicy jego jeżdżą czy coś, chce dla nich jak najlepiej i to pokazuje, więc za to mu bardzo dziękuję, bo to jest też ogromnie bardzo ważne.
Warto się otaczać takimi ludźmi zdecydowanie, jak właśnie Damian Zorczykowski czy trener Pepłowski, bo to są naprawdę dobrzy trenerzy i przede wszystkim, tak jak powiedziałeś, nie blokujecie. A na koniec zapytam jeszcze o ten fenomenalny main event. Wielu mówi, że to jest odgrzewany kotlet, ale w mojej opinii nawet jeśli on takim jest, to to jest historia, która musi zostać dokończona, musi zostać rozwiązana. Jak w twojej głowie rysuje się obraz pojedynku Wikłacz kontra Przybysz 5?
Kurczę, walka Jakuba z Przybyszem, no po raz piąty, ale ta walka jest bardzo elektryzująca. Jakby, czy jakby miał w jakiś tam sposób oceniać, ciężko jest powiedzieć, jakby, no bo to dwóch fenomenalnych zawodników i jakby to możemy powiedzieć, że ten wygra lub tamten wygra. Powiedzmy, ja mogę iść bardziej w stronę Jakuba Wikłacza. Czemu? Bo jakby no, znam się z nim kupę lat. Jakby my w juniorach razem walczyliśmy gdzieś, jakby nasza, powiedzmy, jest tutaj Olsztyn, Łomża jest blisko, więc jakby po prostu poprzez pryzmat naszej relacji, że mam z Jakubem jakąś tam relację zbudowaną, to dlatego jest moim to wyborem, bo chciałem, żeby zwyciężył i to jest mój jakby tylko wybór stricte taki, że mamy jakąś tam relację. Ja bardzo szanuję Jakuba, jest świetnym człowiekiem, świetnym sportowcem, więc dlatego taki wybór, a no, w skrócie możemy, no, klatka zweryfikuje, kto po prostu w piątej walce po prostu będzie lepszy.
Patryk, podsumowując, no super widzieć cię w tak wyśmienitej formie i w dobrym nastroju. Myślę, że to jest bardzo dobry prognostyk na przyszłość i myślę, że tak jak ty jarasz się walką Przybysz Wikłacz, tak my już niedługo będziemy jarać się kolejnymi twoimi pojedynkami, także no przede wszystkim zdrowia, bo tak jak dzisiaj pokazałeś się, reszta sama przyjdzie za pomocą twoich pięści, kopnięć, grapplingu i umiejętności. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dzięki.
Bardzo dziękuję.